Najpotężniejszy sojusz w historii całego świata. Jesteśmy częścią tego sojuszu, jesteśmy bezpieczni i to jest bardzo ważne. Ale też bezpieczeństwo mierzy się jakością sprzętu, dostępnością tego sprzętu. I dlatego dziękuję bardzo amerykańskim wojskowym, kierownictwu tego składu wojskowego i tego, tego zakładu, który dokonuje wszelkich prac, aby do Polski trafiły Abramsy. Chcę tutaj stąd powiedzieć, że mam potwierdzenie, że najpóźniej do czerwca trafi do Polski czternaście Abramsów, które wejdą do szyku bojowego w sytuacji, kiedy musimy mieć czołgi zastępcze w związku z tym, że stary posowiecki sprzęt przekazaliśmy na Ukrainę. To, co się dzieje tutaj, to na moich oczach to rozbieranie czołgów, ich składanie w supernowoczesnej wersji, to jednocześnie jest dopiero preludium, ponieważ zamówiliśmy w Stanach Zjednoczonych dwieście pięćdziesiąt supernowoczesnych Abramsów i sto szesnaście właśnie zmodernizowanych, zmodyfikowanych, tak jak te, które tutaj widziałem. I to jest potężna siła. To jest pancerna kurtyna, która obroni naszą wschodnią część Polski. Jesteśmy jednocześnie przekonani, że wraz z tą pancerną kurtyną, która umacnia nasze bezpieczeństwo, przyjdzie dodatkowo amerykański biznes. Rozmawiałem tutaj z amerykańskimi wojskowymi, z kierownictwem zakładu o możliwości posadowienia w Polsce zakładów, które będą utrzymywały, będą naprawiały i będą utrzymywały czołgi Abrams w Europie. Do tej pory czołgi Abrams używane są głównie przez wojska amerykańskie w Europie, ale wraz z naszym zakupem będziemy jednym z głównych użytkowników. Również Rumunia zastanawia się, czy nie kupić czołgi Abrams. Zależy mi na tym, aby w Polsce posadowić centrum obsługi, centrum serwisowania i utrzymywania gotowości bojowej czołgów Abrams na całą Europę. I to jest możliwe, o tym również tutaj prowadzę rozmowy. O tym również rozmawiałem z panią wiceprezydent, aby polska myśl techniczna, myśl inżynieryjna była wykorzystana dla umocnienia tego technicznego i militarnego sojuszu polsko-amerykańskiego. Ale zabiegamy również o to, aby w Polsce posadowiona była produkcja rdzeni amunicji do Abramsów, rdzeni z zubożonego uranu, supernowoczesnej amunicji. Każdy, kto interesuje się obecną sytuacją na froncie wschodnim, wie, że podstawową bolączką nie tylko tam walczącej Ukrainy, ale także całej Europy jest brak amunicji. Dlatego nasz narodowy program budowy odpowiednich sił, odpowiedniego potencjału amunicyjnego jest bardzo ważny. I ten program może być wzmocniony właśnie dzięki temu, że rdzenie ze zubożonego uranu będą produkowane być może także w Polsce. Bardzo intensywnie o to zabiegamy. Są bardzo duże szanse, aby tak się właśnie stało. Szanowni Państwo, wszystkie te inwestycje wymagają także pieniędzy. Wymagają pieniędzy po naszej stronie. One są możliwe tylko i wyłącznie dzięki temu, że wygraliśmy wojnę z mafiami VAT-owskimi, że opodatkowaliśmy międzynarodowe korporacje. Każdy, kto chce zobaczyć, jak wyglądał stan finansów publicznych w czasach naszych poprzedników i dzisiaj, wystarczy, że zajrzy na strony internetowe Ministerstwa Finansów. Liczby mówią same za siebie, ale te liczby same się nie wypracowały. To stało się dzięki bardzo intensywnej pracy Ministerstwa Finansów, dzięki wdrożeniu wielu instrumentów informatycznych, przeszkolenia pracowników i trafiania precyzyjnie. Tak jak Abramsy precyzyjnie trafiają celu, bardzo precyzyjnie. Tak my precyzyjnie trafiliśmy w oszustów, cwaniaków, raje podatkowe i mafie VAT-owskie. I to jest wielkie dzieło rządu Prawa i Sprawiedliwości, które zostało osiągnięte, dzięki któremu możemy zamawiać dzisiaj Abramsy, dzięki któremu możemy modernizować polską armię. To jest ta siła i to bezpieczeństwo pancernej kurtyny, którą dzisiaj budujemy, która zabezpieczy nas przed jakimkolwiek atakiem ze wschodu. I chcę podziękować też moim amerykańskim rozmówcom, partnerom, pracownikom tego zakładu, w przyszłości pracownikom też polskich zakładów, bo widzę, ile nowych projektów tutaj jest tworzonych, rodzi się. Tak jak te Abramsy, które już były gdzieś na linii frontu, rodzą się na nowo, jak powiedział mi szef zakładu. Tak i nasze możliwości produkcyjne, możliwości produkcji sprzętu wojskowego w Polsce też się odradzają, też się rodzą na nowo i ta siła zmodernizowanej armii polskiej będzie najlepszym zabezpieczeniem przed jakimkolwiek niebezpieczeństwem ze wschodu. Dziękuję.